Witam w klubie Zdrowego Stylu Życia, Piotr Kiewra. Nie wiem, czy to widać, ale po czubkach drzew można się zorientować, że dzisiaj mocno dmucha. A mimo to, że mocno dmucha, mimo to, że pada deszcz, mimo to, że, że jest tak sobie średnio przyjemnie, przynajmniej dla ciepłolubnych fanów kaloryferów i pieców, chciałbym Cię przekonać do ruchu w taką pogodę. Nic tak Cię nie utwardzi, nie ukształtuje Twojego charakteru jak ruch w taką pogodę. A w terenie, w który ruszysz, zobaczysz też mnóstwo piękna, mnóstwo rzeczy, które przyciągną Twoją uwagę, które Cię zaciekawią, które Cię wzruszą, które spowodują, że nie będziesz żałował tego, że zamknąłeś za sobą drzwi. I w taką pogodę jest jedna czynność do wykonania. Jeśli zastanawiasz się, czy warto wyjść, jeżeli zastanawiasz się, czy e, pogoda jest odpowiednia dla ciebie, czy się nie przeziębisz, czy się nic nie stanie twojej delikatnej naturze, delikatnej naturze twojego ciała, to muszę ci powiedzieć, że jest jedna magiczna rzecz, która spowoduje, że nie będziesz tego kroku żałował, a mianowicie twoje drzwi. To są magiczne drzwi. Jeżeli je zamkniesz z drugiej strony, to tego kroku już nie będziesz żałował. I za każdym razem tak będzie, że kiedy zamkniesz za sobą drzwi, pochwalisz siebie za swoją odwagę, podziękujesz sobie, że tak właśnie zrobiłeś. Dlatego zamknij za sobą drzwi, idź pobiegać, idź pomaszerować. Idź wtedy, biegnij wtedy, kiedy również pada deszcz, kiedy mocno dmucha wiatr, kiedy jest zimno, kiedy jest grudzień, kiedy to wszystko jest w jednym czasie i w jednym miejscu. Czyli w grudniu, po południu, wtedy kiedy dmucha wiatr, pada deszcz i jest zimno. Jest to właśnie najbardziej odpowiedni czas, by ruszyć w teren. <laughs> Zapraszam Cię i witam jednocześnie za magicznymi drzwiami. Hej, z Klubu Zdrowego Stylu Życia w grudniu po południu, z lasu zimnego, ale gościnnego, deszczowego lasu. Mówił do Ciebie Piotr Kiewra. Hej!